Witamy na odcinku gotowania.
To jest w ogóle pierwszy nasz film taki chyba po pół roku w zasadzie. Także witamy Was serdecznie w kuchni Amelki. Tak możemy nazwać tą serię.
Tak.
Będziemy gotować wspaniałe wegańskie danie, jakim jest makaron z kurkami z sosem śmietanowym. I to jest makaron z pestek ze słonecznika, w sensie ten sos śmietanowy robi się z pestek słonecznika, także jest to coś wyjątkowego, bardzo pysznego, wspaniałego, także zapraszamy. Jeśli macie ochotę na więcej filmów tego typu, to standardowo jako youtuberki profesjonalne mówimy wam, zostawcie subskrypcję, lajeczka i tak dalej, i tak dalej. Także y, bierzemy się do roboty. Od czego zaczynamy, Amelko, jak myślisz?
Zaczynamy od sosu.
Nie. Nie od sosu.
A może od grzybków?
Też nie. Od wody na makaron.
Dlaczego?
Najpierw wstawiamy wodę na makaron, solimy ją i wrzucamy nasz makaron. My mamy bezglutenowy, bo nie jemy glutenu na co dzień, także jak chcecie, to też taki możecie, jak nie chcecie, to sobie kupcie zwykły makaronik.
Ale, ale my akurat wegański kupujemy. To wszystkie są wegańskie, tylko jest glutenowe. Jest glutenowe.
Co teraz, Amelko? Teraz myślę, że pora pokroić cebulę.
Yy, ja nie mogę, bo ja mogę mieć czupiące ruchy.
A ja widziałam ostatnio takiego tipa, że jak się y, kroi cebulę, to warto obok położyć namoczoną chusteczkę i że to podobno ma wchłaniać ten zapach. Nie mam chusteczki, więc tego nie zrobię, także uprzedzam, możemy płakać. Chyba nie możesz oddychać tym. Nosem. Ustami oddychaj tak. Albo zatkaj nos. Kroimy razem?
Tak. U.
Amelko, opowiadaj. Ja słyszałam, że ty masz y, korzenia z rodziny Ramseyów. Jesteś profesjonal y, kucharką. Chciałam powiedzieć gotowarką. Co, Amelko, nam możesz powiedzieć na ten temat?
Że no właśnie jestem.
Tak?
Tak, a nie zauważyliście mojego fartuszka?
No ja myślę, że wszyscy zauważyli.
Od Ani. Od Ani.
Nie mój, to przecież twój. Amelka jest bardzo profesjonalna się...
Nie, to ty masz ten fartuszek. Ja chcę powiedzieć, że on mi pasuje.
Dobra, żart.
To jest tylko nasz odcinek. Chyba.
Nasz, czyli kogo?
No, Amelek i Frelek.
Amelek i Frenek.
Tak, i tych, i Ani. A Denis jest operatorem, nie?
Tak.
Operatorem kamery. To jest makaron, który jemy drugi raz w tym tygodniu. Przypominamy sobie, jakie wspaniałe smaki zawierają moje ebooki wegańskie. A to nie o tym ten odcinek, ale jak coś, to od niedzieli macie promocję i to taką dużą, to pierwszą na e-booka teściowej, także zaglądajcie na stronę w opisie pod filmem.
Mama, a ci... A...
Ja sobie kroję półtorej cebuli, bo lubię, jak jest dużo cebuli akurat.
Ja nie.
Cebula to jest życie.
No, dobre jest.
Teraz musimy sobie czosnek tutaj też pokroić.
O, ja mogę... A mogę sobie odebrać? Ja sobie rozebrać.
Możesz, oczywiście.
Ja umiem rozebrać.
Proszę bardzo.
Ja uwielbiam czosnąć, to jest dobre. Tak.
Dajemy cztery ząbki.
Cztery?
Cztery, no. Dużo czosnku i dużo cebuli.
Także oglądajcie dalej. Ja, ja.
Tak.
Ja oglądają dalej i niech się cieszą, że mają takich fajnych youtuberów. Że gotują takich fajnych ebooków.
Jesteś kochana.
Ej!
No od tego jest właśnie fartuch. Jak się gotuje, to się fartucha wyciera.
A to nie moje!
Teraz, moi drodzy, patelnia. Rozgrzewamy sobie na średnią temperaturkę.
A ja, a ja muszę dalej obierać ten czosneczek kochany.
No ja czekam, no problemo.
No.
Spryskuję sobie patelnię oliwą.
O nie! Spadł mi jeden!
Już ci pomogę. To jest, moi drodzy, italiańska oliwa. To nie są, to nie są byle jakie rzeczy.
No!
Ja tak serio to lubię bardziej taką z Polski.
Italiańskie.
Bio, jest smaczniejsza.
Użyć
I co teraz robimy, Amela?
cebulę z czosnkiem. Wsadzamy, ale potrzebuję jeszcze rozebrać.
Dobrze, no to dorzucimy w międzyczasie.
Tak, tak.
Tylko najpierw nam się musi tu wszystko nagrzać.
O tak, to...
Przyznaj się, przyznaj się, kto kiedyś dotknął tego.
Ja.
No!
No nie, no nie, nie mogłam.
A dlaczego to zrobiłaś?
Nie wiem właśnie.
A bolało?
No, no tak.
Podkusiło cię jak twojego ojca, nie, Denisek? O?
Oj.
Dobra, Amela, ja teraz wrzucam naszą cebulę i czosnek i smażymy, aż się zeszkli. Jeszcze mi się nie nagrzało do końca. Fail. Tak, a co teraz robimy?
Grzybki kroimy.
Grzybki kroimy.
Mogę też trochę otworzyć? Czekaj, to dobra ty. Jak my to mamy zjeść? Zjemy to, Ania?
Nie, nie zwracajcie na to uwagi, tak wszystko miało być. Ogólnie to grzybów podobno się nie powinno moczyć, ale no jak? Przecież tam jest tyle piasku, że normalnie zgrzyta między zębami. Więc teraz opłuczemy sobie nasze kureczki.
Kureczki kochane.
Ja mam dwieście gram z Biedronki. Standardowe opakowanie.
Ale ładnie tak pachnie takimi grzybkami.
Kryzys zażegnany.
Teraz sobie pokroimy te większe kurki na kawałki, a te małe... Tych małych nie będziemy kroić. Możesz te duże pokroić, wiesz, na kawałki.
Dobra.
To będzie twoje zadanie.
To też pokroję właśnie.
Co myślisz?
No tak. Ojejku, nie da się ich pokroić właśnie.
Tak?
Ciężko.
No to chodź. To możemy tym spróbować, ostrym. Patrz, razem pokroimy. Ja ci przytrzymię, a ty ruszaj tak. No i patrz. Tak?
No. Fajne grzyby!
Fajne grzyby, no! To co, Amelcia, teraz wrzucamy nasze grzybki, tak?
A może te...
I będziemy robić śmietankę. Teraz wrzucamy grzybki i będziemy smażyć kilka minut, a w międzyczasie zrobimy śmietankę. Ja sobie to przykryję, bo nie będziecie nas w ogóle słyszeć i zmniejszę gaz. I tak, jeśli chodzi o taką śmietankę, to najpierw namaczamy sobie słonecznik. Ja zazwyczaj moczę sobie w gorącej wodzie tak gdzieś na około pół godziny. Potem odlewam tą wodę, przepłukuję sobie wszystko na sitku i dolewam nowej i blenduję w blenderze. Także teraz sobie wszystko przepłuczę i zaraz wam pokażę co i jak. Biorę sobie ten słonecznik do miski blendera. Wiem, że to brzmi szalenie, bardzo dużo ludzi na Instagramie mi pisało, że to nie może być smaczne, ale uwierzcie mi, że jest. Jak ktoś ma, wiecie, problemy po nabiale i tak dalej, to polecam spróbować. Albo w ogóle jak chcecie spróbować po prostu czegoś smacznego, może macie słonecznik w domu, nie wiecie do czego go wykorzystać, to można z niego zrobić naprawdę super fantastyczny sos śmietanowy. Teraz dolewam tutaj wody. Dolewam ogólnie około dwieście pięćdziesiąt do trzystu mililitrów. A słonecznika miałam pół kubka, takiego dwieście pięćdziesiąt mililitrów.
Mama, listami?
Którzy, jeżeli mają słaby blender i doleją za mało wody, to robi im się taka papka. Ta, dlatego pamiętajcie, żeby dolać odpowiednią ilość wody, to ma być płynne i musicie mieć mocny blender, żeby to się porządnie zblendowało i było idealnie gładką, no śmietanką po prostu. No i co? Teraz będę wszystko blendować.
A ja będę kroiła właśnie y, o tutaj pietruszkę, bo y, no bo właśnie sobie wzięłam.
No i fantastycznie, no! Dziękuję, dziękuję za świetną, znaczy to w sumie ja tobie pomagam, bo to ty głównie tutaj jesteś, wiesz, kucharką, nie?
No wiem, ale nie mogę ci dać noża.
Kto ma fartucha?
Kto ma fartucha? Ty masz fartucha, ja chcę za palec, tak.
To ja właściwie tutaj jestem kucharką.
Ty jesteś kucharką, patrz jaką mamy fantastyczną śmietankę. Trzeba do niej dać inne składniki, które sprawią, że będzie smakowała śmietanowo. Więc teraz wlewamy naszą śmietankę tutaj do kurek.
Do kureczek słodziutkich, malutkich.
I
A, a po, po gotowaniu będziemy robić próbę testu.
próbę testu.
No.
<laughs> Po gotowaniu będziemy robić próbę testu, ale teraz tak, żeby to wszystko jakoś smakowało i faktycznie przypominało śmietanę. Magiczne płatki drożdżowe. Musicie je mieć. Jak ich nie będziecie mieć, to to danie nie ma moim zdaniem wtedy sensu. Płatki drożdżowe dają taki serowy posmak, sprawiają, że ten smak jest bardziej głęboki, dlatego dajemy płatki drożdżowe, one też nam to wszystko bardziej zagęszczą. Ja dam trzy łyżki takich płatków drożdżowych. Możecie je kupić w Rossmannie, na internecie, w jakichś sklepach bio i tak dalej.
A mogę spróbować?
Możesz, oczywiście.
Ja uwielbiam takie.
Płatki drożdżowe uzależniają, także trzeba, trzeba uważać. No. Także teraz dajemy płatki drożdżowe.
A dobra. Mm. Mm. Właśnie do takich sosów to jest życie. Ja uwielbiam.
No i to smakuje inaczej, moi drodzy. Teraz sobie dodajemy ym, sos sojowy. Ja daję dwie łyżeczki.
Gdzie?
No, dwie.
Ja lubię sos sojowy.
Yy, ta śmietana z słonecznika jest taka mm, bardziej w stronę słodkiej, więc dodajemy też trochę cytryny, żeby to wszystko zakwasić, żeby to miało świeży smak.
Ej, ja chcę, chcę spróbować. Ja uwielbiam.
Także daję, no w sumie łyżkę takiego soku z cytryny.
A mi też daj łyżkę.
I dusimy sobie to wszystko gdzieś około pięciu minut, bo kurki nam się i tak już w międzyczasie udusiły, jak robiliśmy śmietankę. I moi drodzy, tutaj się wszystko dzieje samo. Makaron już jest prawie ugotowany. Takie fantastyczne danie w dziesięć minut. Zaraz jeszcze dodamy sól, pieprz, pietruszkę i możemy przejść do degustacji.
Jakiej degustacji to znaczy? Aha, czyli próby testu.
Przechodzimy już do ostatnich y, szlifów naszego dania. Amelcia, pora pokroić pietruszkę.
Ej!
Chciałaś ją zjeść?
E.
Ja może pokroję, co?
No ja nie umiem.
Dajemy dużo pietruszki, bardzo dużo. Ta pietruszka...
Całe, prawie cały pęczek.
No tak, prawie cały pęczek. Ta pietruszka tam da super smaku. No i dodam jeszcze sól
To wsyp to do garka Amelki.
i pieprz. Już gotowe, już się wszystko udusiło.
A jeszcze teraz makaron wrzucimy.
Miałyśmy małe kurki, to się bardzo szybko udusiły. Takie kurki się...
Czyli udusiła się i umarły.
Nie. Znaczy w sumie trochę tak. Ale jakby... No nie wiem, czy można powiedzieć, że grzyby żyją. Żyją grzyby?
No jak je zetniesz, to już nie żyją.
No to, czyli umarły.
No to one już nie żyły, jak je dusiłam. <laughs> Wrzucamy pietruszkę, moi drodzy. Dużo pietruszki, dużo.
No, no.
Ma być zielono między zębami, że hej.
<laughs>
Przez tydzień. Sól.
Ale śmieszny ten film.
Zabawna, co? Też. Ale my są żartowniśki.
<laughs>
Dodajemy pieprzu.
Po, powąchaj se, powąchać. Ciekawe, czy...
Będziesz kichała.
Nie ma nic. Tu.
Jest takie fantastiko danie.
Takie, takie wegańskie.
Takie pyszne.
Takie pyszne.
A może w sumie pokroimy już do końca, nie? Tutaj, bo nam jeszcze zostały jakieś takie gałązki mini. A tej obślintanej to nie chcę.
<laughs>
Nie będę jadła obślintanej pietruszki. Wrzucamy makaronik.
Makaron! Wow! Ale będę sama jadła.
O! No oczywiście, że będziesz jadła sama.
To już wiesz, to już jest taki fit.
Piękne jest, naprawdę. Bardzo polecam.
Wow.
Gwarantuję, że jak będziecie się trzymać wszystkich y, instrukcji i każdego składnika, to będzie wspaniały i bardzo wam będzie smakować. O ile lubicie taki, wiecie, właśnie śmietanowy smak, no i kurki. Ja lubię bardzo. Teraz troszkę posprzątamy i pora na degustację. Moi drodzy Państwo, przepraszam, bo podjadam. Tak wygląda to wspaniałe danie na talerzu. Także teraz wasze bardzo poważne kucharki i testerki jedzenia będą testować. Proszę. Oddaję ci fartucha i widelec. Jak pani ocenia, pani Amelio? Na ile kilo? sto.
Sto.
Czyli fantastyczne danie, moi drodzy. Jeżeli coś jest oceniane na sto kilo, to znaczy, że należy temu gwiazdka Michelin. Michelin? Tak to się mówi? Także dziękujemy serdecznie za ten film. Bardzo brakowało mi w sumie takiego formatu i możecie pisać, czy chcielibyście więcej takich filmów. Ja tak. A ty, Amelka? Także dziękujemy serdecznie za ten film i tobie bardzo dziękuję. Najbardziej to dziękuję. Czy mogę ci dać buziaczka? A ty mi? O, jesteś kochana.
I pa!